Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu,
Ernestowi Bednarczykowi,
Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się.
Definitywnie największym problemem Arcane jest to, że po obejrzeniu tego serialu ma się ochotę zagrać w tę obrzydliwą <laughs> grę. Więc jeżeli taka myśl wam przyjdzie do głowy, to porzućcie ją momentalnie. Ja się dałem na to złapać, a to jest jak nałóg. Byłem czysty prawie 3 lata. Tym niemniej, dzisiaj Arcane się skończyło. Na Netflixie pojawiły się ostatnie 3 odcinki drugiego sezonu, trzeciego sezonu nie będzie, więc pogadajmy sobie o moim podejściu, o moich wrażeniach z całości, nie tylko z sezonu drugiego i o jakichś moich przewidywaniach odnośnie przyszłości. No to co? Zaczynajmy. Jak to zwykle jest, kiedy dostajemy, czy też mamy dostać jakąś adaptację filmową albo serialową gry komputerowej, no delikatnie się bałem. To znaczy, miałem takie obawy, że może z tego wyjść coś na kształt Warcrafta z 2016, gdzie też byłem bardzo podekscytowany. Liczyłem, że to będzie faktycznie świetny film, który rozpocznie wielkie uniwersum filmowe Warcrafta. I film nawet mi się podobał, ale ja mniej więcej znam świat Warcrafta. No i wiecie, pojawił się, <laughs> szału nie zrobił i raczej już nic więcej się nie pojawi. Raczej nie byłem osamotniony w tym takim podejściu, że uniwersum League of Legends idealnie nadaje się, żeby zrobić z tego jakieś uniwersum serialowe albo filmowe, żeby po prostu powstawały tam jakiegoś rodzaju produkcje. I pamiętam, że pierwszy raz to ta myśl przyszła mi do głowy, kiedy pojawił się ten trailer, zapowiedź sezonu 2019 Awaken i ja tak oglądam to i myślę sobie, Jezus Maria, jak to ładnie wygląda. I chyba nawet ówcześnie gadałem z moim współlokatorem, że nie rozumiem, czemu chociaż nie spróbują. W sensie potencjał jest ogromny. No i spróbowali. Arcane pierwotnie miało się pojawić w 2020, z tego co kojarzę, no ale pandemia, wiadomo, pojawiło się trochę później. I pierwszym sezonem byłem zachwycony. Jak większość osób, tak myślę. I drugim generalnie też jestem. Natomiast Arcane nie jest idealnym serialem i wydaje mi się, że końcówka drugiego sezonu trochę to pokazuje. Znaczy pokazuje to w taki sposób, że To czuć ewidentnie. I ten serial ma pewne problemy, o których pewnie będę mówił bardziej spoilerowo. Myślę, że wydzielę pewną sekcję, bo o moich problemach bezspoilerowo raczej się powiedzieć no nie da. Tym niemniej, no, o czym jest Arcane, jeżeli ktoś by jeszcze nie wiedział. To jest historia dziejąca się w Piltover i Zaun, czyli w ogromnym clockpunkowym mieście, gdzie śledzimy masę postaci i ich rolę w tym, jak to miasto się zmienia. W ogromnym stopniu to jest powiązane z Hextechem, czyli taką technologią, która potrafi w sztuczny sposób wytworzyć magię. Ten serial oczywiście jest reklamowany głównie jako historia o dwóch bohaterkach z League of Legends, czyli o Vi i Jinx. Aczkolwiek myślę, że mówienie o tym serialu w taki sposób jest takim dość rażącym przekłamaniem, bo to jest w ogromnym stopniu oczywiście historia o Jinx i Vi, ale ten serial jest taką ogromną pajęczyną różnych wątków i postaci, które czasami działają sobie trochę niezależnie, czasami ich losy przecinają się z losami innych, co oczywiście daje nam lepszy wgląd w ten podział między Piltover i Zaun, gdzie mamy tę klasyczną opowieść o dwóch miastach, niemalże jak z Dickensa, gdzie mamy to bogate miasto pełne przepychu, no i tę biedną, brudną, niejako niebezpieczną dzielnicę. Więc oczywiście to jest też w dużym stopniu historia o Jayce'ie, o Wiktorze i o Caitlyn. Pojawiają się też inne postacie z Ligi Legend, natomiast takie jednostki jak Ekko, jak Heimerdinger, Singed czy inne postacie, o których może jeszcze nie będę mówił, no, pełnią raczej rolę drugo, czasami nawet trzecioplanową. Na pewno na początku chciałbym pochwalić to, że to jest serial, gdzie bardzo ewidentnie czuć, że ktoś chciał go zrobić, że ktoś miał pomysł. To znaczy nie czuć, jakby to był taki syntetyczny, korporacyjny twór, gdzie przychodzi ci do biura smutny pan w garniturze i nie mając żadnego wyczucia mówi ci, jak to ma wyglądać, co masz zrobić. Nie, faktycznie czuć, że ktoś chciał pewną historię opowiedzieć. A to nie jest tak oczywiste. To znaczy czasami <laughs> oglądając adaptacje różnych rzeczy, nie tylko gier, pojawia się w głowie taka myśl, no dobra, ale po co to powstało w sumie? Tutaj absolutnie tak nie jest. Jeżeli chodzi o większy obraz, to to jest moim zdaniem bardzo kompetentna, angażująca historia, która bardzo dobrze balansuje wątki. Uważam, że w większości scenariusz tego serialu jest kapitalny, gdzie nie macie tego poczucia, że jakiś wątek jest dodany na siłę. A wątków jest sporo. Nie macie tego poczucia, że skacząc między postaciami ktoś tu jest niepotrzebny, albo przy kim się nudzicie. I to jest ogromna siła, żeby przy takiej ilości istotnych postaci i wątków, które przez jakiś czas funkcjonują osobno, umieć to poprowadzić w taki sposób, że widz się nie nudzi. Że faktycznie chce mu się śledzić to, co się dzieje. I to na ogromny plus. Z perspektywy gracza też ciężko mi nie pochwalić tego, że ktoś tam z ekipy produkcyjnej nie pomyślał, że dobra, wciśniemy tutaj wszystkie postacie, jakie tylko możecie znać z tych lokacji. Nie, jak jakaś postać była potrzebna, to się pojawiła. Jak nie, to nie. Nie ma Kamili na przykład.
Nie ma Urgota na przykład, nie ma Mundo, bo nie byli potrzebni. A też Arcane jest wypełnione masą takich malutkich nawiązań, które wychwycicie, jeżeli graliście w ligę. Ale jeżeli nie graliście, to to nie będzie jakiś problem. Jest chyba w pierwszym odcinku w ogóle absolutnie przepiękne nawiązanie, kiedy widzimy Benzo i Benzo, używając jakiegoś szkła powiększającego, patrzy na jakiś przedmiot. I ten przedmiot to jest Heart of Gold z League of Legends, czyli przedmiot, który został usunięty już dawno temu, który dodawał ci dodatkowe złoto, kiedy go miałeś. Piękne czasy to były. W kilku momentach w tym serialu są murale i czasami na nich widać Jannę. I takich smaczków mniej czy bardziej oczywistych jest sporo w tym serialu. Więc jeżeli ktoś lubi się przyglądać, to znajdzie sporo. I to jest bardzo uczciwe podejście <laughs> do graczy, jak i do osób, które nie znają gry. Bo to też jest coś, czego się bałem. Na zasadzie, wiecie, będziecie oglądać serial dziejący się w świecie League of Legends, gdzie co parę minut serial będzie chciał wam bardzo ewidentnie powiedzieć: patrzcie, kojarzycie tę postać z gry? To jest ona, tutaj. Robi charakterystyczną rzecz, bo to jest postać, którą wszyscy znacie. To ona, patrzcie, patrzcie tutaj. A tak nie jest. Dlatego to jak najbardziej na ogromny plus. To jest moim zdaniem bardzo wdzięczna historia. To znaczy ona jest emocjonalna w wielu momentach, ale te emocje wynikają z bardzo konsekwentnej podbudowy i kreacji postaci. To jest oczywiście w przeważającej mierze serial dość przykry, ale nigdy nie miałem tego poczucia, że to jest serial, który żeruje na twoich emocjach. I kiedy się wzruszałem, a były takie momenty, to czułem, że okej, to jest zasłużone. Czy to ze względu na trudną relację Vi i Jinx, Jinx i Silco, Wiktora i Jace'a, to wszystko tutaj działa. Swoją drogą postać to chyba największa zaleta Arcane, bo czy to wątek Jinx, z której dało się bardzo łatwo zrobić taką postać jak, nie wiem, w jakichś takich słabych komiksach z Batmanem, gdy mamy Jokera, że to jest po prostu wariat bez żadnej podbudowy. A tutaj wątek Jinx, czy też Powder, jest świetny. Ten wątek utraty niewinności, szaleństwa, w jakimś stopniu odkupienia, ale czy na pewno. Wydaje mi się, że to jest najlepiej prowadzona postać w tym serialu. Większość postaci jest prowadzona dobrze, ale zwykle wydaje mi się, szczególnie pod koniec tego serialu, niektóre z nich wpadają w pewne klisze i niektóre fabularne rozwiązania są dość oczywiste. Wydaje mi się, że Jinx koniec końców wyszła najlepiej. Natomiast definitywnie podoba mi się bardzo to, że to jest taki serial, gdzie nikt nie jest czarno-biały. To znaczy do nikogo nie możemy mieć takich bardzo stałych i jednoznacznie określonych uczuć. To znaczy nawet jak ktoś jest dobry, to robi durne rzeczy. To może się zachować głupio. A jeżeli ktoś się wam wydaje zły, na przykład Silco. Silco to jest taka postać, która już wygląda, jakby to był taki kreskówkowy, czarny charakter, to on ma bardzo dużo serca. On jest bardzo ludzki. Więc bardzo często, oglądając ten serial, będziecie mieli tak, że macie postać, którą lubicie, ale w wielu momentach pomyślicie sobie, kuźwa, coś ty zrobił, albo coś ty zrobiła. Albo odwrotnie, będzie postać, której nie lubicie, ale w którymś momencie pomyślicie sobie, o kurczę. Albo postać teoretycznie zła was wzruszy. To jest ogromna siła tego serialu.
Równocześnie super, że to nie jest serial, który opiera się tylko na postaciach z gry. Jest tutaj sporo postaci, które funkcjonują tylko w serialu albo zaczynały w serialu i działają bardzo dobrze. Ambessa. Wiem, że Ambessa dodali ostatnio do gry, no ale ona zaczynała jednak jako postać serialowa. Mel, która chyba też ma zostać dodana do gry. Są takie pogłoski, że to ma być pierwsza postać, która będzie dodana w przyszłym roku. Zakładam, że będzie supportem. Te postaci działają i to jak najbardziej na ogromny plus. Ciężko jest mówić o Arcane i nie wspomnieć o kwestii audiowizualnej, bo to jest jedna z najładniejszych animacji, jakie widziałem w swoim życiu. Szczególnie jeżeli skupiamy się tylko na zachodnich animacjach, pomijamy anime. Wydaje mi się, że w przeciągu ostatnich kilku lat tylko dwie animacje w kwestii wizualnej spodobały mi się porównywalnie. I to był drugi Kot w butach i te animowane filmy ze Spider-Verse. Natomiast no, Arcane jest przepiękne. Wizualnie to jest w wielu momentach olśniewający serial. Kolory, animacja, to ustawienie kamery, z którego miejsca obserwujemy to, co się dzieje. Sama zabawa animacją. Jakieś sceny, które są albo czarno-białe, albo spowolnione, albo są takim bardziej pokazem slajdów, albo nagle zupełnie zmienia się cały styl animacji. To wszystko wygląda fantastycznie. Jeżeli chodzi o udźwiękowienie, też jest super. Trochę się bałem, czy tak, wiecie, wyraziste utwory jakoś tak będą mi pasowały do tej historii, ale pasowały. Voice acting również kapitalny. Jeżeli chodzi o moich ulubionych aktorów, to chyba aktor głosowy Wiktora <laughs> jest moim ulubionym. Ella Purnell jako Jinx też jest świetna. Chyba nikt nie wypadł słabo, albo jakoś tak, wiecie, odstawał, nie odstawał od reszty. Ten serial opowiada też swoją historię niejednokrotnie nie wykorzystując słów. Jeżeli chodzi o opowiadanie samym obrazem, to też jest coś mistrzowskiego. Oczywiście, no, chyba najbardziej jasny przykład to jest scena pomiędzy Ekko a Jinx w pierwszym sezonie, która trwa tam półtora minuty. I oni praktycznie nic do siebie nie mówią wtedy, ale przy wykorzystaniu bardzo minimalnych środków narracyjnych, ty wiesz wszystko, co musisz wiedzieć o tych dwóch postaciach i o tych, co jest między nimi. I takich scen, gdzie postacie nie mówią, ale zachowują się w pewien sposób, albo montaż jest prowadzony w pewien sposób, no to wam mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Fantastyczna scena otwierająca, nie szósty, czwarty odcinek z Paint the Town Blue, gdzie macie po prostu piosenkę, jakieś czarno-białe sceny, pokazane właśnie niemalże jak pokaz slajdów, z gdzieniegdzie narzuconymi niebieskimi elementami. I wy doskonale wiecie po tej krótkiej scenie, jaka jest sytuacja w mieście. Niczego więcej wam nie potrzeba. To jest w ogóle taki serial, który mam wrażenie stoi. Ma naprawdę sporo takich scen, które wam zapadną w pamięć. Scena z Ekko, pomiędzy Ekko a Jinx z sezonu pierwszego, Paint the Town Blue, scena pogrzebu. Jeżeli chodzi o te ostatnie trzy odcinki, to scena tańca, która była fantastyczna. Scena, kiedy się pojawia po raz pierwszy tak na dobre <laughs> pewien Zwierzęcy oponent, tak go nazwijmy, żeby nie spoilerować jeszcze, to jest mistrzostwo świata, miałem ciary, absolutne. W ogóle wydaje mi się, że gdybym miał wskazać najlepszy okres w tym serialu, to bym powiedział, że drugi akt drugiego sezonu. Odcinki 4-6 to jest najlepszy Arcane, jakie dostaliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o postacie, to na minus, to delikatnie bolało mnie wykorzystanie niektórych. To znaczy miałem to poczucie, że okej, chciałbym trochę więcej ich zobaczyć. W drugim sezonie takie poczucie, takie odczucie miałem w kontekście Seviki. Seviki chciałem dużo więcej, a ona w pewnym momencie znika. Prawie zupełnie. Mel przez dużą część drugiego sezonu jest w takim limbo trochę. I wydaje mi się, że jej wątek jest, jeżeli chodzi o sam serial, najbardziej niezgrabnie wpleciony w kontekście tego drugiego sezonu. Mimo że dla mnie, jako dla kogoś, kto zna gry, jest bardzo ewidentne, o co tam chodzi. Tym niemniej wydaje mi się, że wątek Mel w dużej części drugiego sezonu dla osób, które nie znają gry, to może być wątek, który będzie odstawał, który będzie delikatnie, delikatnie nudził. Natomiast myślę, że trzeba sobie przejść do tempa. I jakoś tak zapamiętałem pierwszy sezon jako dość dobrze wyważony, jeżeli chodzi o to tempo. Jasne, pierwszy sezon kończył się potężnym cliffhangerem. Tym niemniej mam takie wrażenie, że drugi sezon momentami to gna na łeb na szyję. I ja zastanawiam się, pewnie musi mi to zająć więcej czasu, ale zastanawiam się, czy to był dobry ruch, czy to była dobra decyzja, żeby ten serial skończyć po dwóch sezonach. To znaczy wydaje mi się, że albo jeszcze jeden sezon, albo przynajmniej parę odcinków zrobiłyby tej historii dobrze. Pewnie o tym będę mówił bardziej już spoilerowo. Tym niemniej wydaje mi się, że przedłużenie tego serialu zdziałałoby in plus, nie in minus. Tym niemniej, nawet jeżeli widzimy jakieś problemy, to Arcane wydaje mi się takim serialem, który chce się oglądać, bo nie zawsze do końca jest w 100% ważne tylko to, co się dzieje, ale również jak to jest podane. A uważam, że obraz tego podzielonego miasta jest podany świetnie. I miasto jest równie dużym bohaterem, co Jinx, Vi, Caitlyn czy Ekko. No Ekko akurat mam trochę mniejszą rolę, powiedzmy. Ale jeżeli chodzi o prezentację wizualną i taką właśnie wizualną niepowtarzalność, to Piltover jest cudowne. I tam się chce przebywać, chce się to oglądać. Zresztą Zaun podobnie. Też jest niesamowicie dobrze wykonane. Wydaje mi się, że powoli możemy przechodzić do części spoilerowej i moich problemów. Znaczy, ja bym generalnie powiedział, że pierwszy sezon wydaje mi się słabszy, natomiast równiejszy. Drugi sezon zaczyna się bardzo dobrze. W drugim akcie jest absolutnie kapitalny, aczkolwiek wydaje mi się, że delikatnie siada w akcie trzecim. To znaczy, to nie jest tak, że to jest jakiś totalny upadek na pysk, jeżeli chodzi o jakość, ale po tak dobrych trzech odcinkach, jak odcinki 4-6, uważam, że ten ostatni akt troszkę nie dowiózł. Ja tam mam parę problemów. Po pierwsze, wydaje mi się, że Wiecie, w wielu innych odcinkach to można trochę, nawet nie tyle, że przeoczyć, ale przymknąć na to oko. Ale wydaje mi się, że końcówka tego serialu pokazuje, jak, jeżeli chodzi o opowiadanie historii, jest to w pewnych momentach nierówny serial. To znaczy, są takie zabiegi, są takie momenty, gdzie jeżeli chodzi o storytelling, to to jest absolutnie najwyższa półka, ale są takie momenty, gdzie ten serial robi się no, dość banalny. To znaczy, to też w ogóle nie jest, jakby się nad tym zastanowić, nic dziwnego. To znaczy, to nie jest serial, który jeżeli chodzi o te poszczególne wątki, jest zawsze czymś niesamowicie oryginalnym. No, widzieliście pewnie wiele razy już wątek dwóch genialnych naukowców, przyjaciół, którzy nad czymś pracują, ale na pewnym momencie zaczynają pojawiać się wątpliwości, jeden zaczyna nie ufać drugiemu, jeden jest zafascynowany i chce iść w te badania dalej, drugi jest bardziej zachowawczy i dostrzega niebezpieczeństwo tych badań, no i pojawia się konflikt. To jest wątek, który widzieliście pewnie już wielokrotnie. Wątek dwóch podzielonych miast, rejonów. Siódmy odcinek trzeciego sezonu, który generalnie mi się podobał, ale on jest bardzo oczywisty. No, ile razy widzieliście już historię dziejącą się w alternatywnej rzeczywistości, gdzie pewne rzeczy się potoczyły inaczej i życie wygląda inaczej. I bohaterowie, którzy trafiają tam z innego świata, myślą sobie, w sumie fajnie tutaj jest, a może by tak coś pomyśleć, zostać. I te wątki są prowadzone dobrze, ale one niejednokrotnie nie są zaskakujące. Natomiast wydaje mi się, że, jak mówię, szczególnie pod koniec, w paru momentach ten serial robi się dość naiwny. To znaczy, ta końcowa sekwencja, ta końcowe starcie z Ambessą i całą resztą <laughs> Noxusu, wydaje mi się, że z perspektywy takiego zwykłego mieszkańca, Zon szczególnie, to jest coś absurdalnego. No wyobraźcie sobie, że jesteście de facto w stanie wojennym, macie tę bogatą część miasta, z którą się nienawidzicie, którzy was prześladowali, którym nie ufacie i nagle, ponieważ pojawia się no, z perspektywy takiego zwykłego mieszkańca nagłe zagrożenie w postaci jakiegoś wariata, o którym wy nic nie wiecie, to nagle momentalnie te wszystkie niesnaski są zażegnane, walczycie razem, te dwa miasta się godzą. To wyszło strasznie naiwnie. Za szybko to jest pokazane. Nie wystarczy pokazać w serialu, że wiecie, tam mury czy jakieś płoty, jakieś ogrodzenia po prostu się walą. To jest ogromna zaleta Koła Czasu na przykład, że tam w Kole Czasu macie ten wątek, że nadchodzi ostatnia bitwa z siłami ciemności, na którą główny bohater musi przygotować ludzkość i próbuje ją zjednoczyć i to mu zajmuje w cholerę czasu, bo ci ludzie się nie potrafią dogadać. Nawet w obliczu, no, możliwego końca świata, o którym w tamtym świecie wie każdy, znaczy w przepowiedni jest, że coś takiego nadejdzie, ciągle ludzie się kłócą. Jasny był ten monolog Jace'a, że no to pewnie wiecie, nie jest koniec, że ten spór ciągle będzie trwał, ciągle będą jakieś tam różnice, ale no mimo wszystko wydaje mi się, że to jest taki fragment, który został po prostu wsadzony, żeby jakoś to, wiecie, nie tyle fabularnie uargumentować, co pozostawić w widzu takie uczucie, no dobra, to nie jest takie jednoznaczne, ale to wygląda bardzo jednoznacznie. Uważam też, że ten ostatni odcinek szczególnie To był ostatni odcinek? Jezu, mi się to trochę zlewa, bo oglądałem te trzy odcinki koło siebie. Ale ma takie sceny, które wybrzmiewają tak sobie. Scena seksu Vi i Caitlyn w celi. Raczej w momencie, w którym... Znaczy rozumiem, że emocje w nich buzują, ale wydaje mi się, że no w kontekście historii to nie jest coś, co musimy oglądać w tym konkretnym momencie. Uważam, że scena, gdzie Ekko przychodzi do Jinx, tej naszej rzeczywistości, znaczy z ich rzeczywistości, nie z tej alternatywnej, i ratuje ją przed samobójstwem, ona, nie wiem do końca czemu, ale ona mi nie wybrzmiała. Może dlatego, że Ekko te ostatnie wspomnienia związane z Jinx, z Powder ma właśnie z tego alternatywnego wszechświata? Świata? Ponadto wydaje mi się, że <laughs> to się akurat może podobać. Może mi po prostu się nie podobało. Że czasami ten serial próbuje coś zrobić, ale tak trochę się wycofuje z tego. Chociażby śmierć, domniemana śmierć Jinx, gdzie ona się w tym ostatnim odcinku wysadza, żeby zniszczyć Warwicka i siebie w konsekwencji, w następstwie. I ta ostatnia scena z tym sterowcem, która bardzo wyraźnie sugeruje, że jakoś przeżyła i po prostu sobie odlatuje. Wydaje mi się też, że postacie stosunkowo łatwo w drugim sezonie zapominają to, co zrobiła Jinx pod koniec pierwszego sezonu. Znaczy, chciałbym, żeby to wybrzmiało jednak mocniej, że ona jednak no, przeprowadziła zamach terrorystyczny i chciałbym, żeby to było bardziej zasadnie powiedziane. Mimo tego, że no oczywiście Caitlyn tam mówi, że no nie zmienimy przeszłości, to ponownie mam takie wrażenie, że to jest taki jeden dialog rzucony, żeby coś było. A nagle tutaj się pojawia większe zagrożenie, więc musimy z nim walczyć, a Jinx to teraz to w zasadzie nie jest taka zła. Szczerze mówiąc, podobało mi się zamknięcie wątku Wiktora i Jace'a. Ono było w porządku. Mam delikatny problem z Vanderem, <laughs> z Warwickiem, koniec końców. To znaczy, może spodziewałem się czegoś więcej, a nie tego, że koniec końców po prostu stanie się wielkim golemem do ubicia na końcu, gdzie wiecie, w akcie drugim jego wątek emocjonalnie to były wyżyny, a w akcie trzecim po prostu robią z niego tego złego do ubicia i tyle. Są też rzeczy, które totalnie uważam <laughs> są tandetne i oczywiste do przewidzenia. No jak ta... Nie przypomnę sobie teraz imienia. Jak ta dziewczyna, z którą Caitlyn wchodzi w romans w momencie, kiedy no, rozchodzą się jej drogi z Vi. I oczywiście okazuje się, że kiedy Caitlyn i Vi zaczynają znowu się kochać, to ta dziewczyna, z którą Caitlyn była w jakimś tam związku, okazuje się być zdrajczynią. Oczywiście, ona była po stronie Ambessy cały czas. Jezus, to jest chyba najgorsze, co ten serial zrobił. To jakby nie jest ogromnie, ogromny wątek, ale to jest tak tanie, żebyście się przypadkiem źle nie czuli, że na tamtym etapie w tej celi, no Caitlyn de facto ją zdradziła. Nie żeby to była moja jakaś ulubiona postać, ale i tak to było chyba najbardziej tandetne rozwiązanie w tym serialu. No i wątek Mel Medary. O nim trzeba trochę powiedzieć, bo on On wydaje się właśnie, myślę, że nawet dla kogoś, kto zna gry, taki bardzo właśnie doklejony. To, że pojawia się Ambessa i pojawia się wątek Czarnej Róży i to jest wątek, który służy po prostu temu, żeby Mel zwrócić przeciwko, tak definitywnie przeciwko Ambessie. Natomiast wydaje mi się, że nawet mocniej, i to jest moja jakaś tam predykcja, jeżeli chodzi o przyszłość, wydaje mi się, że to jest po prostu sugestia tego, na czym się skupimy w następnej produkcji z League of Legends. Wydaje mi się, że po prostu następny sezon, następny serial, film, cokolwiek, to będzie Noxus. To będzie Noxus, to będzie Czarna Róża, to będzie LeBlanc, którą widzieliśmy w tym sezonie. Znaczy ona nigdy nie została wymieniona z imienia, no ale umówmy się, to jest LeBlanc. Róże, łańcuchy, klony, to jest ona. I spoko, jakby bardzo chętnie zobaczę, co tam się w Noxusie dzieje. Tym niemniej wydaje mi się, że w ramach tego serialu to jest najbardziej niezgrabnie poprowadzony wątek. Szczerze mówiąc, przez chwilę myślałem, kiedy pojawił się ten domniemany jej brat, zanim się przedstawił, że to jest jej brat, tak patrzę na niego i myślę sobie, Jezus Maria, K'Sante? Co tam robi K'Sante? <laughs> Uważam, że siódmy odcinek, ten z alternatywnej rzeczywistości, on jest taki, że może trochę... Może czuć, jakby to był filler. Bo jednak to też jest odcinek, który jest w takim momencie, że no wiecie, szósty odcinek kończy się bardzo konkretnie i chcecie wrócić do tej historii, no ale siódmy odcinek daje wam coś zupełnie, zupełnie innego. Wydaje mi się też, że Mel, która dopiero odkrywa w sobie te magiczne moce, bardzo szybko je opanowuje do zaskakujących, nawet nie tyle zaskakujących rozmiarów, co bardzo szybko jest osobą bardzo potężną, na tyle, że potrafi powstrzymać LeBlanc i uratować Ambessę. Więc gdybym miał stawiać, co będzie w następnej produkcji, no to będzie Mel kontra Czarna Róża, jakieś rozgrywki polityczne w Noxusie, walka o władzę, może, nie wiem, konflikt z Demacią albo Ionią. I wydaje mi się, że masa tych wątków mogłaby wybrzmieć lepiej, gdyby było więcej czasu. Uważam, że Ambessa i jej wątek powinien się skończyć lepiej. Uważam, że ten wątek, właśnie ten trójkąt Mel, Ambessa, Czarna Róża, czy tam LeBlanc, on mógłby wybrzmieć dużo lepiej, gdybyśmy spędzili w tym świecie więcej czasu. Natomiast umówmy się, to ciągle jest fantastyczny serial i ciągle te ostatnie odcinki mają absolutnie genialne sceny, scena wizualnie w ogóle, jak cudownie wygląda Jinx z rozpuszczonymi włosami. To jest coś przepięknego i ten moment, kiedy ucina te włosy. Scena rozmowy Jinx i Vi, kiedy ta pierwsza jest jeszcze w celi, jest fantastyczna. I mimo tego, że, no jak mówię, troszkę się z tego wycofują tą ostatnią sceną, mam wrażenie, to sama domniemana śmierć Jinx też uważam została bardzo ładnie pokazana. To, co mi Jeszcze trochę nie pasowało, ale to jest już totalna pierdoła, to humor. To znaczy, to nie jest tak, że ten serial, wiecie, totalnie mi nie siadł, jeżeli chodzi o humor, ale są takie żarty, które mi totalnie nie siadły. Najbardziej chyba, ale to chyba też jestem w mniejszości, ta scena, gdzie Jinx udaje się do więzienia i staje przed strażnikiem, który tam chodzi sobie, patroluje sobie okolice i mówi, to ja, Jinx! A strażnik wtedy mówi, Jinx, no co ty, przecież Jinx mi się tu nie pojawia, co ty głupia jesteś, za kogo ty mnie masz? To uważam słaby żart był. Podoba mi się to, że ten serial faktycznie kogoś uśmierca z postaci, z gry, bo to nam daje bardzo jasną zapowiedź, że no nikt nie będzie bezpieczny. I szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie specjalnie kanon, co jest kanoniczne, czy w Lidze Legend gramy martwymi ludźmi, whatever, to nie jest istotne. Ale wydaje mi się, że gdyby Arcane się skończyło i z tych postaci growych nie zginąłby nikt, to no byłoby to niebezpieczne dla potencjalnych przyszłych produkcji. Mielibyśmy to poczucie, no dobra, jakaś tam postać drugo-trzyplanowa sobie zginie, może nawet ważna, ale te główne, nie, one są bezpieczne. I wiecie, to może brzmieć tak, że ja mam teraz jakieś ogromne problemy z tym serialem, że te ostatnie 3 odcinki to mi go zepsuły, ale tak nie jest. To mimo wszystko, mimo tego, że przez 10 minut spoilerowo mówiłem o tym, co mi nie siadło, to są jednak problemy w morzu zalet. I to jest fantastyczny serial, uważam. I on jest audiowizualnie perłą i ma masę fantastycznych scen, o których się będzie myślało, do których się będzie wracało. I w większości te wątki są prowadzone świetnie. I mimo tego, że tempo jest bardzo szybkie, to to głównie czuć w finale. Ale przez te pierwsze 15 odcinków to jest totalna jazda bez trzymanki. I to się śledzi cudownie. Ten serial wciągnął mnie bardzo, dostarczył mi wielu emocji, zarysował wiele świetnych postaci. I wiecie, gdybym miał oceniać poszczególne akty w tym drugim sezonie, to nie jest tak, że pierwszemu dałbym, nie wiem, 8, drugiemu 10, a trzeciemu 3. Absolutnie. To jest tak, że pierwszemu dałbym te 8, drugiemu dałbym jakieś takie 9, 9,5 myślę. Natomiast trzeci dla mnie to jest takie 6,5, 7. Wydaje mi się, że spodziewałem się całościowo trochę lepszego domknięcia. I jak mówię, wydaje mi się, że jeszcze jeden sezon by tutaj dużo dał, ale też z drugiej strony wydaje mi się, że nawet 2-3 odcinki by dały sporo, gdzie scenariuszowo moglibyśmy się pochylić nad pewnymi rzeczami. Tylko że tych odcinków niestety nie ma. Natomiast, tak jak mówię, Arcane jest fantastyczny. Fantastyczni bohaterowie, bardzo dobra historia, audiowizualne arcydzieło. Ogląda się to naprawdę świetnie, mimo że finał moim zdaniem troszkę nie dowozi. No więc co dalej? Co dalej? Bo jakieś kolejne projekty mają się ponoć pojawić, ktoś z Riotu tak powiedział. Czy to będą filmy, czy to będą seriale.
No, myślę, że najbardziej prawdopodobny i wydaje mi się, że w tym wypadku jedynym sensownym rozwiązaniem, no, byłby Noxus po prostu. Kontynuowanie wątku Mel, LeBlanc, Swain, Jezus Maria, Kled. Czajcie, jakby tam Kled w pewnym momencie wjechał, to by było coś pięknego. No, gdybym miał postawić swoje pieniądze, to bym dużo był w stanie postawić, że jeżeli coś powstanie, a raczej powstanie, to to będzie Noxus i jakieś wewnętrzne konflikty nim targające. A wiecie, Noxus to jest, jeżeli poprowadzą ten wątek równie dobrze co w Arcane, to to jest fantastyczna furtka na Demasię albo na Ionię. I jeżeli to będzie Demacia, to można na przykład przedstawić historię Sylasa i Lux. I to jest coś, co ja bym bardzo chętnie obejrzał. Wydaje mi się, że najbardziej chciałbym coś z Bilgewater. Coś o Gangplanku, coś o Miss Fortune, Graves, Twisted Fate, Illaoi. Plus jest taki, że wiecie, można różnych rzeczy się chwytać. To może być bardzo spójne uniwersum, ale można sobie też robić jakieś projekty, które będą po prostu zabawą. Typu, nie wiem, jakiś horror z Fiddlesticksem. Albo elementy grozy właśnie w Bilgewater w postaci Pyke'a czy Tahm Kencha. Jeżeli będą chcieli zrobić historię samurajską, to mają Yasuo i Yone. Mają masę opcji. I tak mówię, najbardziej sensowne i prawdopodobne wydaje mi się to, że pójdziemy do Noxusu potem. Tym niemniej ja jestem otwarty. Pewnie przez jakiś czas nie dostaniemy żadnych informacji, ale czekam, jestem zainteresowany. Arcane, czego chyba nie powiedziałem do tej pory, to mimo tych wszystkich problemów moim zdaniem do dzisiejszego dnia, czy mogę to powiedzieć? Tak myślę jeszcze. No myślę, że tak. Najlepsza filmowa bądź też serialowa adaptacja gry komputerowej. Uważam, że nie The Last of Us, że nie Fallout, tylko właśnie ten serial. Jest super, polecam obadać, bo to jest świetne doświadczenie. Bawiłem się, mimo tych problemów, podkreślę to jeszcze raz, bardzo dobrze. No. Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.